Siemaneczko, mało mam baterii, więc będę się streszczał, słuchajcie. Co? Nie. No to będziesz mu ściągał i tyle. Na wprost łowimy. Słuchaj, jest ze mną Bogdan, ale niestety Bogdan dzisiaj idzie na drugi plan, więc Bogdana zobaczycie tylko przy dużej rybie, bo dzisiaj najważniejsze to film, o którym nikt nie mówił, ale każdy potrzebował. I w komentarzu też się tam przewinął kawałek o tym właśnie. Zrobimy test zanęt. Czy jest sens kupować drogę, czy po prostu, czy będzie jakaś tam mega różnica. Pierwszy zestaw to będzie Match Method Mix z Ringersem, zmieszany w proporcjach mniej więcej pół na pół. I drugi zestaw to będzie Aller Aqua z taką jakąś najtańszą zanętą, 2 kg za... Nie wiem, czy w ogóle ta zanęta jeszcze jest produkowana, bo to takie stare. Zestawy zrobię takie same. Za każdym razem będę łowił w tych samych miejscach, jedna przy drugiej. I na te same przynęty, żeby to było jak najbardziej wiarygodne. W dodatku jeszcze te same koszyczki, te same przypony, przynęta ta sama, więc wszystko takie same i te same miejsca łowienia. W pierwszej kolejności wezmę się za domoczenie tutaj, naszykowanie peletu. Ringers mógłby zmienić troszeczkę to opakowanie w końcu, bo pelet mega drogi, a opakowanie najgorsze z najgorszych. No i Aller Aqua. Na pewno ten jest agresywniejszy w zapachu.
Nie będę rozrabiał dużo, bo jednak połączyć obydwa to wyjdzie sporo. Tu chyba jeszcze trochę potrzebuję. O, dobra. Ba! Pewnie ze dwa razy będę <laughs> dorabiał. Co ty mi tutaj za dźwięki podkładasz? Dźwiękowcu.
Odbiło się.
No na pewno już jak się Ringersa rozrabia, to nie ma tego takiego kleistego, że po sekundzie on jest, no że się rozpuszcza. Na pewno on będzie wolniej pracował, to już wiadomo. Ten Aller Aqua, profesjonalne pudełko, tak, Aller Aqua od razu po chwili jest, że on zaczyna pracować, rozpuszczać się. O, ledwo domoczyłem, a już można zrobić z niego kulkę. Ten, no już pomału też. O.
Nie wiem, czy ja umiem.
Dobra, słuchajcie, zaklipuję sobie tą jedną wędkę i drugą przeniosę wymiar z Bogdanem. Będę trzymał kij, a Bogdan pójdzie z koszykami. I w ten sposób sobie ten sam wymiar. Bo jednak wszystko musi tu być takie samo. Jakby nie patrzył. Więc będę łowił z klipsem tym razem. Co prawda mi to ostatnio nie bardzo odpowiadało. Dobra. Bogusław idzie. Będzie poczujesz, że tam zblokuje. Przejdziesz tam nad chłopakami? No jeszcze, jeszcze. Tak, jeszcze trochę. Dobra! Mamy to. Poczekaj teraz.
Dobra, teraz już dosypiemy zanęty, żeby się tu nie pomieszało. Do Ringersa idzie Sonu Baits. Tak jak to było. O! Gratis. Jedyne czym Sonu tutaj nam... Jedyne, może nie jedyne, ale jedna z rzeczy, że Sonu daje ten koszyczek. No i do tego drugiego, ale rakła idzie ta najtańsza. Oj, nie wiem, czy troszkę nie przesadziłem z ilością zanęty. Garść wyjmę. O, dobra. I tak to wygląda. Teraz trzeba sobie to jeszcze dowilżyć. Ogólnie niestety okazuje się, że nie ma jakichś mega brań na wodzie. Tu chłopaki też siedzą obok, to mówią, że słabo. Więc może być trudno tutaj z tym filmem, ale każde branie będzie na wagę złota. O, tutaj już po chwili ta zanęta, tutaj jednak ta nieprzystosowana do metody, całkiem inaczej tutaj nam, słuchajcie, się zachowuje. Więcej wody potrzebuje. To jest, no kurde! <laughs> Widzieli, nie, a nie, nie widzieliście tego, jak on mi tu przeleciał. Dobra. No już na pierwszy rzut oka to jest, wygląda to dużo ładniej. W sensie Sonu z Ringersem. Tak wygląda profesjonalnie. Pachnie rybą strasznie. Tutaj trochę słodkiego. Co to jest za smak? Bekon mięso zanęty, <laughs> ale bekonu to ja tu nie czuję. Niech ona jeszcze sobie chwilę wsiąknie, a ja już przygotowuję tu do siedzenia. Jest zaklipowane, zanęta już dochodzi, słuchajcie. I jak ja będę siedział tu, to stąd będę się pokierował tam na pana w czapeczce. Tutaj. Na ten pomost będę rzucał. Obydwa kije niedaleko siebie, no zobaczymy, jak to będzie wpadało. Powiedzmy jeden na początek pomostu, drugi na koniec pomostu. Obydwa kije przygotowane, na razie idą w ruch. Nie będziecie mnie widzieć chwilowo tu, ale na razie idą w ruch brązowe dumbbellsiki.
Wstępnie chyba chciałem trochę dalej łowić, ale bez przesady. Już to mam zaklipowane, więc zostaje tu. Czy to zrobi mi mega różnicę, to nie wydaje mi się. Obydwa doleciały. Może troszeczkę za bardzo w lewo obydwie poleciały, jak na pierwszy rzut, ale dobra. Zaraz to będzie się dopracowywać. Sygnalizator włączę. Dobra. No i dobra, teraz lewa wędka jest na towar z górnej półki, prawa jest na towar na ten z dolnej półki, tak to, nazwijmy to w ten sposób. Mam tylko jeden stoper, więc na lewą wędkę będę sobie znaczył na stoperze brania, na prawą będę liczył. Tylko teraz kwestia tego, czy liczyć ryby, czy liczyć brania. No bo wiadomo, że niewykorzystane branie może być z mojej winy. No a licząc ryby, no dobra, ustalmy, że liczymy ryby. Na razie poszły w ruch te brązowe dumbbellsiki. No i myślę, że po 3 rzuty będę wykonywał daną przynętą. I wstępnie będę przerzucał co jakieś 10 minut. Może później trochę szybciej, ale na razie myślę co 10 minut. I założyłem te brązowe. Później może żółte. 3 rzuty na daną przynętę i zmieniamy. Jak nic się nie będzie działo. Później jak już oblecę wszystkie przynęty, może co 10 minut to za długo będzie, bo to wyjdzie mi 30 minut na jeden kolor. O, u sąsiada ryba. Siedzi? Spinka. Słuchajcie, może to będzie co 5 minut będę przerzucał, bo jednak to jest 15 minut na dany kolor, na daną przynętę. I później sobie wrócę pewnie do przynęty, na którą będzie najwięcej brań.
Teraz zmiana po rzucie tu przy brzegu. Też mniej więcej jedna przy drugiej. Zobaczymy, może ta ryba bliżej brzegu chodzi. Więc teraz po rzucie tu blisko brzegu. Będę też starał się w razie co to przerzucać je w tym samym czasie. Więc jak będę miał branie na jednym kiju, no to drugi też przerzucę. Żeby to wszystko jednak po zarzuceniu od razu są dotknięcia, no ale to pewnie drobnica. To już jest po drugim rzucie na tą przynętę. Więc jeszcze po jednym. I zobaczymy może żółty kolor. Zmieniłem czułość. Mam taką czułość ustawioną, że już tak musi mocniej szarpnąć. Widzicie, nawet chyba widać te wskazania teraz cały czas, co te szczytówki podszarpuję. No i mi nie dzwoni. Jest przykręcona dosyć mocno czułość. Jest mniej więcej w połowie skali. Jeszcze na razie się tu koncentruję na kijach, bo jednak chcę, żeby ten test wyszedł dobrze. Z tym, że nic się tu, słuchajcie, za bardzo nie dzieje. Na razie jeszcze brania nie miałem. No ale dobra, to po drugim rzucie jest. Więc dobra, jeszcze ta ryba, wiecie, ale na przykład u Bogdana już słyszałem, że tam jakieś brania były. Jedną karaś złapał złotą. No i teraz przed chwilą też coś ciął, ale nie wciął. Było pierwsze <laughs> branie tu blisko na tanią zanętę. Niestety nie ma ryby, ale branie było. Na razie mówiliśmy wstępnie, że liczymy ryby, więc nie będziemy tego zaliczać. Tylko że właśnie nie wiem, czy to nie powinniśmy liczyć, słuchajcie, brań, bo jednak to, że nie wciąłem, to zawsze może być moja wina, że za szybko, za wolno. Więc wydaje mi się, że powinniśmy liczyć brania, a nie ryby. Żeby to było, że zanęta zrobiła nam brania, a nie dała nam rybę. No to wiadomo, spinka to też. Dobra, liczymy, słuchajcie, brania, więc branie 1-0 dla taniej zanęty. No i było branie na drogi towar, słuchajcie, nie jestem w stanie Ze względu, że na razie tych brań jest mało, wbiłem, że tych brań jest mało, to nie jestem w stanie nawet wam nagrać, bo posłuchajcie, mam 3 kreski baterii z 4, a ona już wtedy to schodzi szybciej. Brązowy zdejmujemy, zakładamy żółtego, tak jak mówiłem. <coughs> Czyli po braniu było na tamtego, ale wskazań pełno, a brań nie bardzo. 2-1 w braniach dla metody, ale <laughs> dla mnie metody, tylko dla lipnej zanęty. Ale ten kołowrotek już dostał po dupie. Trzeba go zmienić, bo on już swoje przeżył. Albo inne zanęty. O, karaś złota. Ładna, ciemna. O, wypiął się jeszcze w podbieraczku. Po 2 już jest, słuchajcie. Nie 2-1. Też nie będę wam teraz wszystkiego nagrywał, bo wydaje mi się, że baterii mało. Może jakieś ciekawe... O, teraz linek. Ale fajnie, że nie biorą te karpiki małe. Teraz linek. I taki przyzwoity. Jeszcze mówię do Bogdana 2-1 dla taniej zanęty. A tu cyk. Już jest po 2. Co? Jak walczy, jak na linka, aż dziwne. Co to on robi? No. 35 centów. O, uspokój się. Uspokój się.
No 40. 40 to na pewno. Na te żółte. Jest tutaj 3-2 dla drogiej zanęty. Widać, że coś jakby się ruszyło. Nie będę wam wszystkiego nagrywał, słuchajcie, bo zostały dwie kreseczki baterii, a może coś będzie i ciekawszego z rybów. Więc będziemy na łączach. To będzie karpik nieduży. Mega waleczne są te karpiki, to jest pewne. To na pewno jest karpik, ale strasznie ciężko. Albo on się jakoś dziwnie zawinął, albo ja nie wiem, o co mu chodzi. Nie mogę go podnieść do góry. Wcale. Ale szarpie na boki, więc to nie może być duży karp. No nie. No ale może być koło 3 kilo. <laughs>
Słyszałem czas.
Ten z jakim durszlakiem przyszedł. Ale ten kijek ładnie pracuje. Ty tylko nie bij mi go, nie rób tak jak tam po sąsiedzku.
A to jest chyba większy, czy nie?
Nie chyba.
Nie, tak nie, no jest troszkę.
Większy trochę.
No.
No.
Przyciszysz to, czy nie?
Co?
<laughs> Nie do nich mówię.
Większy.
Większy, bo ja już go widziałem.
Większy, większy.
Ja już go widzę.
O! Masz, większy. <laughs> I o tym właśnie mówiłem, że musimy liczyć jednak brania, nie hol. Bo tutaj to zawinił mój hol, bo już siłowo ciągnąłem. Zresztą chyba było widać ten kij wygięty i wypiął się. Trzecie branie wbijamy na bogatą zanętę. No i znowu powtórzyłem na żółtego, więc to jest piąty rzut na żółtego, dlatego, bo było po kolei dwa brania na jednej, na drugiej karaślin, więc teraz znowu rzuciłem na tego żółtego.
I czekamy. Szkoda, dwie kreski baterii, więc słuchajcie, ważne rzeczy będziemy teraz nagrywać. Ważne. Czwarte branie. Na drogą. Dobra, wypnij się. Już zaliczymy go. <laughs> Dobra, trzeba podebrać. Mówiłem, że do Bogdana przyjdziemy, jak tylko będziemy miał większą rybę. I niestety, <laughs> niestety, ma większą rybę.
Dobrze to powiedziałeś.
Ładny. Ładny pokazał się. Ale idzie, co? Miał prawo.
Tak, teraz puściło.
Puściło? Te puszczanie takie z tej płetwy to jest stresujące, no.
Strzelanie z tej tyłu.
Dlatego wiesz, przy karpiówkach to strzałówki byś używał albo tego, letkoru.
Ja pomarańczowy to.
Musisz go ryjem do... No, jeszcze.
No. A już złapał tego. No już złapał.
Nie jest jeszcze, bo to ciężki podbierak jest. No, 11 800. Kilogram z worka.
12 800, no to kilogram.
Kilogram, no. Kicnij sobie.
No dawaj, lej, bo...
Ciepło?
Ciepło jest, potem jest ciepło.
Gratuluję. Ale ja ci mówiłem, że tu będziesz miał łatwo życiówki pobijać. Póki jest taka normalna.
No normalna waga, no to 9 to wiesz.
Na metody to już fajna ryba, no nie?
To czekaj, taki sam, no 100.
Nie. Ten miał ile teraz?
No wyważyliście.
11 800 miał teraz. Tamten miał z workiem 11 800, miał 10 700 mniej więcej.
A.
Kuźwa. <laughs>
No to ja takiego samego na zawodach robię.
No, to może ten sam nawet.
Może i tak.
Atomowe. To był sprawca zamieszania. Taki ze 2,5. Nie wiem, czy to wina. Ja tak pokazuję teraz. O, dobra. O tak. Ze 2,5 kloca. Dobra, posłuchajcie, korzystając z okazji.
Już ten. Wysuszyłeś podbierak?
Suszę, no. Ale jeszcze możesz rzucić sobie. No to słuchajcie, ja już będę zakańczał ten film. I tak. Bogdanowi gratuluję kolejnej życiówki <laughs> poprawionej. Teraz już po 15 musisz iść.
No tak.
Gratuluję mu kolejnej życiówki. I przejdźmy troszkę do tego, jakie było meritum tego filmu, czyli do zanęt. Słuchajcie, wynik 5-4 dla zanęty drogiej. Jest to chyba wynik, szczerze wam powiem, nie współpracowała ryba ze mną tak, jak ja bym chciał. Myślałem, że będę miał więcej brań. Niestety tylko 9 brań. Niestety tylko 9 brań, tak jak mówię. 5-4 dla drogiej zanęty przeciwko tej taniej. I słuchajcie, co najlepsze wam powiem, że nie satysfakcjonuje mnie to w ogóle. Nie przekonuje mnie teraz w tym, żeby kupować droższą zanętę w takiej sytuacji, tak jak tutaj łowiliśmy, bo jeden to jest żadna różnica, zaczyna padać. W porę się zwijamy. Słuchajcie, jeden to jest żadna różnica. Starałem się robić wszystko w ten sam sposób, rzucać w te same miejsca, jedna przy drugiej, te same przynęty były za każdym razem. Jak miałem branie na jednej, to i drugą wyciągałem, przerzucałem dwie w tym samym czasie, więc starałem się, żeby to naprawdę wyszło, te porównanie takie, no nieoszukane. Więc tutaj ten wynik mnie nie przekonuje na chwilę obecną. Ja nie jestem wyczynowcem ani nic, to wiadomo, że może na zawodach to by działało inaczej. Przyszliśmy rekreacyjnie i tu przy rekreacyjnym łowieniu jeszcze na innej wodzie to zrobimy, takie porównanie, bo nie satysfakcjonuje mnie to, że było mało brań. No ale to tym bardziej, jeżeli było mało brań, ta ryba tak nie współpracowała ze mną, no to tym bardziej ani Mógłbym mieć wahania, żeby to były większe różnice, a różnica jednego brania to jest żadna różnica. Dobrze mówię?
No pewnie.
Bo tak jak powiedziałem, 5 brań na drogi towar, 4 brania na tani towar.
Jednym braniem nie ma się co sugerować.
Jednym braniem tu się nie sugeruje wcale. Idę, zwijam, bo to idzie deszcz. Od 15 miało padać, więc kto nowy, to zostawcie subskrypcję i jak film się podobał, łapka w górę i do zobaczyska.
Na razie.
Żołnierzu.